No i po co tak się męczyć?
Ała.
Po co tak się męczyć?
Ała. O Jezu, jak tu boli. O.
Najpierw na ćwiczenia chodzisz, męczysz się, teraz musisz to rozmasowywać, znowu się męczysz. Jaki to ma sens? Izabel, powiedz mi, odpowiedz mi.
A, ale to dobrze, wiesz co, bo ja mam zakwasy bardzo duże. Jak ja już dawno nie ćwiczyłam, przez to, że wycinałam haluksa, nie miałam dawno przy takiej aktywności ruchowej jak teraz. I mam zakwasy po prostu po tych wszystkich treningach.
A może, kochanie, to wiek?
Może też i wiek.
Ale wyglądasz pięknie jak na swój wiek. <laughs>
Nie mówię, że nie, ale trzeba... O, widzisz tutaj. O. Czekaj.
I to, jak się to nazywa? Rozmasowywanie?
No rolowanie to jest.
A Rolowanie.
Nie, to... Tylko czekaj, tu muszę mieć niżej trochę.
No właśnie, i teraz masz taki wałek dosyć gładki, to co lepiej, nie? Niż na takim, który byłby chropowaty, bo byłoby ciężko.
A tutaj mamy. Karbowany jest to.
I na karbowanym chyba ciężko, co?
Nie wiem. Nie wiem.
A nie spróbujesz?
Mogę spróbować i zobaczyć.
No powiedz, bo to każdy właśnie pyta, no, ciężej?
Jak to by... A!
Się bardziej wbija?
Też jest.
Czy jest ok?
Nie wiem, no ała, no o Jezu, bardziej boli. O, żeż w cholerkę, może. Ale nie, tak to nie. Ciekawe, a tym co było to... Nie, tym nie, to jest dosyć.
Wszystkie rodzaje wałków i jeden wałeczek Izabeluni.
Ale ja mam tutaj też, bo ja ostatnio byłam na sztangach. I tu mam, i tutaj muszę pod tymi pachami.
Dobra, nie przeszkadzamy, ćwicz sobie dalej.
A ty co robisz? Czekaj, bo ja nie mogę się tak ułożyć, jak ty mnie nagrywasz.
Ja nagrywam. Dobra, już kończę, kończę, przepraszam, kończę, przepraszam.
Przecież, ale poczekaj, jeszcze mam to, jeszcze mam...
Ale już muszę kończyć, już muszę kończyć.
Ale nie, nie musisz. Jeszcze mam to. I to jest fajne, żeby... O, równowagę i też możesz na tym ćwiczyć.
Łapiemy równowagę. O!
Raz, dwa. Tylko to też nie wiem, czy dobrze ćwiczę, bo to nie mogą wychodzić ten, ale... A może, bo ja dzisiaj będę, za chwilę będę hula hopem, może na tym spróbuję hula hopem.
O, to hula hop pokażemy w kolejnym odcinku, jak się kręcisz.
Ciekawe. Zaraz będę, tylko mi się słuchawki ładują, będę serial oglądać, żeby nie tracić czasu przed...
Na hula hopie?
Bo ja tak, jak coś oglądam, to ja lubię sobie poćwiczyć, żeby nie tylko leżę i oglądam serial, tylko ćwiczę i oglądam.
No właśnie, to jest dobre.
Jeszcze nie wiem jaki, dajcie mi znać, jaki fajny serial można włączyć ćwicząc.